I to u kobiet w różnym wieku. To nie jest nowotworem, który dotyczy ludzi starszych. To jest nowotwór, który dotyczy młodych kobiet od wieku 30 lat wzwyż. Także bardzo ważne jest kładzenie nacisku na profilaktykę. Profilaktykę, jak wiemy, przeciwdziałamy wystąpieniu jakichkolwiek zmianom, czy to w chorobie, czy to w zdrowiu, czy w życiu na co dzień, prawda? Więc wprowadzamy zajęcia profilaktyczne, mówimy dużo o profilaktyce, a przede wszystkim też o stylu życia, który ma niesamowite znaczenie, jeśli chodzi o przeciwdziałanie wystąpieniu różnego rodzaju zmian, które mogą wystąpić w naszym organizmie. Więc co możemy powiedzieć o stylu życia? Przede wszystkim, drogie Panie, zdrowe odżywianie, prawidłowa ilość, odpowiednia ilość snu, bezpieczne zachowania, prawda? I wiele innych czynników, które predysponują do wystąpienia negatywnych zmian w naszym organizmie. Bo wszystko zaczyna się od naszego organizmu. Organizm nam wysyła sygnały, gdzie dzieje się coś złego, gdzie widzimy, że zaczyna szwankować nasz organizm, gdzie układ hormonalny nawet zaczyna pokazywać, że coś się dzieje w naszym organizmie. Organizm wysyła nam sygnały, prawda? Więc musimy bacznie się obserwować.